Rozwój w biznesie bierze się z czegoś. Zobacz, jak robią to inni.
Pomysł zrodził się w głowach naszych rodziców ponad 30 lat temu. My jesteśmy naturalną kontynuacją. Początkowo było to dodatkowe źródło zarobkowania, ale szybko okazało się, że jest to główne źródło dochodów. Ten zawód daje bardzo dużo satysfakcji. Nie wiem, czy jest taki drugi na świecie, gdzie efekty osiągamy natychmiastowo. Przychodzi pacjent z bólem, wychodzi bez, no to daje dużo siły, energii na to, żeby się dalej rozwijać.
Zadowolenie klienta i zadowolenie nasze z tego, co robimy. Generalnie do 2017 firma szła w pełnym jak gdyby rozpędzie. Do momentu, kiedy dowiedziałem się, że mam problemy zdrowotne i na pół roku musiałem zostawić firmę i w tym momencie to był taki cios, gdzie wszyscy, cała rodzina, bo w końcu jesteśmy firmą rodzinną, no, wszyscy się skupili na mnie, a nie na firmie. Dodatkowo jako firma rodzinna też zatrudniamy pracowników, więc firma sama w sobie dalej działała, dalej przynosiła dochód, ale już rozwój firmy został na ten moment zatrzymany. Czekaliśmy, co z tego wyjdzie.
Zdecydowanie telefon, telefon. Telefon to grafik, telefon to komunikacja z pacjentem, komunikacja między nami, dokumentacja medyczna, digitalizacja dokumentów, także telefon na pierwszym miejscu.
Myślę, że popracowalibyśmy nad zarządzaniem, zmienilibyśmy sposób zarządzania firmą, więcej delegowania, więcej mówienia nie. Chodzi o delegowanie innych obowiązków. Złapaliśmy się na tym, że poświęcamy zbyt dużo czasu na rzeczy, które są mało istotne, a za mało czasu poświęcamy firmie, rodzinie czy samym sobie.
Pierwszy taki moment, kiedy czuliśmy wiatr w żaglach, to były lata 90. Co prawda ja byłem jeszcze wtedy dzieckiem, ale rodzice zainwestowali w nowoczesny sprzęt do diagnostyki wad postawy. Jako pierwsi na Śląsku, pierwsi w okolicy mogliśmy na masową skalę badać dzieciaki w szkołach. To dało nam duży wolumen pacjentów. Także od tego momentu firma naprawdę zaczęła się rozpędzać.
No, dzięki temu wybudowaliśmy pierwszą siedzibę firmy. To dało nam bardzo duży rozgłos i pacjentów z całej Polski. Dzięki temu mogliśmy zainwestować w kolejną siedzibę firmy. I aktualnie jesteśmy jednym z 20 ośrodków w Polsce i chyba jedynym ośrodkiem na Śląsku, który ma aż 4 takie jednostki w kraju.
Dla osób zaczynających biznes proponuję, aby określali swoje cele w rozwoju firmy i cele rodzinne.
Określenie celów firmy, stworzenie misji życiowej i skorelowanie misji życiowej z celami firmy.